Witajcie. Do zrobienia naszego drzewka będą nam potrzebne przedmioty takie jak koraliki. Ja mam akurat takie kolorowe, mniejsze, większe. Drut, drut grubości zero przecinek cztery milimetra. Na koniec klej na gorąco, kombinerki, kapcążki i będziemy robić gałązki. Nasze gałązki mniej więcej będą wyglądać tak. Dlatego, że im więcej koralików będzie, tym większe gałązki będą końcowe. Zaczynamy. Aha, jeszcze nie powiedziałam, jakiej długości były te moje druciki. Około, około, myślę, że około pięćdziesięciu centymetrów. Ten drucik trzeba teraz złożyć na pół. Równomiernie staramy się go złożyć na pół, aby w sam środek dać największy koralik. Największy koralik idzie. Ja tu mam akurat jakieś kamyczki.
Kamienie.
Największy, największy na środku. Łapiemy przy koniuszku i mocno zakręcamy. Zakręcamy, zakręcamy. O, tak, aby nam się ładny splot utworzył tutaj. O, nie widać. Teraz boczne skrzydełka robimy. Skręcamy mocno tak, aby nasze kamyczki, czy kamyczki, czy coś innego mamy, aby nam się nie ruszało. Następnie znowu skręcamy środeczek i znowu rozkładamy na boki, na jedną, na drugą stronę i nakładamy kolejny koralik.
I skręcamy kolejny. Im większa gałązka, tym więcej, jakby to powiedzieć, tych pojedynczych jest połączonych i z nich się tworzy coraz większa gałąź. I skręcamy, skręcamy do samego dołu. Dobra, szybko, szybko, bo klej się nagrzał. Tutaj podstawa to jest aglomarmur. Zrobiłam w nim dziurkę. O, nasz klej się tutaj leje. O, szybciutko, szybciutko. Nalewamy, nalewamy do środeczka.
O, nie wiem, czy nie za mało nalałam. Może będzie dobrze, może się będzie trzymać. On szybciutko schnie, także trzeba go bardzo szybko ustawić. Mhm. Musi się dobrze trzymać, ale tak jak mówię, szybko schnie i musimy szybciutko kamyczki poukładać. Poukładać, poukładać. Ciach, ciach, ciach. Nakładamy. Jakimiś innymi znowu możemy przysypać mniejszymi, ale szybciutko to trzeba robić, bo no, kto nam ekspresowo stygnie. Stygnie nam ten klej. Mhm. Mhm. I może jeszcze jakiegoś ludzika zmajstrujemy, który sobie tam będzie siedział koło tego drzewka. Więc tak, nasz ludzik musi mieć głowę. Teraz będzie jedna rączka. Mhm. Wiktor, naszykuj kamyczki na głowę i rączki. Wybierz. I tak wygląda nasze drzewko po ukończeniu mojej pracy. Dołączyłam do niego ludzika, którego wcześniej pokazywałam, jak był robiony. No, udekorowałam go troszkę tam koralikami. Drzewko jest zrobione z kamieni. Nie wiem, czy tutaj dobrze je widać na nagraniu. Przód, tył. O, jak się komu podoba. Można postawić. Ale raczej tak myślę, że będzie ładnie. O, i to jest moje drzewko. Dziękuję za oglądanie filmiku. Zapraszam do oglądania następnych nowych, przeróżnych drzewek, a także innych ozdób. Cześć!